Złoty Bananek, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I na początku chciałbym wam bardzo podziękować, bo kiedyś po pierwszym odcinku był ten i uzyskał tyle wyświetleń. A teraz są lody ekipy, które uzyskały aż tyle wyświetleń. A w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zostać hakerem. Oczywiście wszystko <laughs> legalnie. Klikamy Windows plus R. Wyskakuje nam takie okienko, wpisujemy C M D, klikamy Enter. Wyskakuje nam takie coś, klikamy F jedenaście. O, powiększa się. Wpisujemy kolor. O matko, źle wpisałem. O. Kolor A, klikamy Enter. Pojawia się taki piękny kolorek. I teraz wpisujemy dir S, tak? I klikamy Enter. I właśnie zostaliśmy hakerami. I dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zostawicie łapki w górę i subskrypcję. I mam nadzieję, że ten odcinek pobije rekord lodów ekipy. Pa!